Hejcia, tutaj Tysia. Wiele osób prosiło mnie, abym nagrała coś na ten kanał, więc oto jest Stardew Valley. Stwierdziłam, że właśnie to nagram, bo miałam zacząć sama to grać. No i w sumie podzielę się z wami wrażeniami. <laughs> Powiem wam, że ta gra strasznie urzekła mnie tym soundtrackiem. Ta muzyka jest taka strasznie wesoła i ogólnie wszystko jest takie fajne. Więc bez zbędnego gadania zaczynajmy. Mniej więcej ogarnęłam, jak moja postać ma wyglądać. Weźmiemy jakąś trosze... Nie, no, dobra, weźmiemy taką jasną. Jestem ogólnie blada, więc wolę takich ym, jasne postacie robić. Włosy chciałam taki koczek mieć. Ym, jak kiedyś grałam, to miałam o takie włosy. Ale y, myślę, że teraz skusimy się na taki koczek. Nie wiem, czy jakaś postać z gry nie miała takiego koczka, ale ja już nie pamiętam, więc jak coś, to będziemy podobnie chodziły. <laughs> Top myślę, że taki zostanie. Spodnie... Ojeju, co to jest? Sukienkę chyba z tego zrobić. Chyba zrobimy takie krótkie spodenki, bo myślę, że sukienka tu dość dziwnie wygląda. Więc zrobię krótkie spodenki i bardziej dopasuję do koloru yy, tamtych, tamtej bluzki. Ogrodnicze, które yy, widać na bluzce. Yy, o nie, nie, nie. Bro, bród nie będziemy robić czegoś takiego. Imię oczywiście Tysia. Nazwa farmy? Yy, wydaje mi się, że yy, zrobię ją wodną. Wodna farma. <laughs> A ulubiona rzecz. To może być dość trudne. Nie wiem, co może być moją ulubioną rzeczą. Nie wiem, dam kwiaty. Tylko z duże litery by się przydało, żeby to ładnie wyglądało. Ulubione zwierzę. O, od tamtego czasu widzę dodali różne kotki. Pewnie już dawno to było, ale zobaczymy. Chyba ten szary tak fajnie. Chciałabym mieć kota, więc wezmę kota. Dobra, zaczynamy.
Drogi Tysia, jeśli to czytasz, pewnie potrzebujesz jakiejś zmiany. To samo mi się przydarzyło, dawno temu. Zapomniałem, co najbardziej liczy się w życiu. Prawdziwa więź między innymi ludźmi i naturą. Więc rzuciłem wszystko i przeprowadziłem się do miejsca, do którego naprawdę należałem. Załączyłem akt własności do tego miejsca, mojej dumy i szczęścia. Wodna farm, wodna farmy. Znajduje się w dolinie Stardew, na południowym wybrzeżu. To jest najlepsze miejsce na zaczęcie nowego życia. To najcenniejszy prezent ze wszystkich, a teraz jest twój. Wiem, że będziesz dumą dla rodzinnego nazwiska, chłopcze. Powodzenia. Kocham dziadek. P S. Jeśli Lewis jeszcze żyje, pozdrów tego starca ode mnie, dobrze? Chyba dziadek nie wie, jaką mam płeć. <laughs> Ale wybaczę mu. No to jedziemy.
Witam, ty pewnie jesteś Tysia. Jestem Robin, lokalny stolarz. Burmistrz Lewis wysłał mnie po ciebie, żeby pokazać ci drogę do twojego nowego domu. Jest już tam, sprząta wszystko przed twoim wprowadzeniem. Farma jest tutaj, chodź za mną. Oto wodna farma. <laughs> Coś nie tak? Tak, jest trochę zarośnięta, ale pod tymi gąszczami i gruzami jest wiele hektarów dobrej ziemi. Lekkim poświęceniem szybciutko to wszystko wysprzątasz. I oto jesteśmy, to twój nowy dom. Ach, nowy farmer. Witam, jestem Lewis, burmistrz miasta Pelikan. Wszyscy o tobie wspominali. Nieczęsto ktoś nowy się tu wprowadza. To u nas rzadkość. Więc wprowadzasz się do starej chatki twojego dziadka. To dobry dom, bardzo wiejski. Wiejski to jedyny sposób, aby go opisać. Kruchy może być lepszym określeniem. <laughs> Nie słuchaj jej, Tysia, ona chce ci tylko sprzedać ulepszenia do twojego domu. Tak czy inaczej to była długa podróż. Lepiej odpocznij. Idź jutro do miasta i przedstaw się mieszkańcom. Mieszkańcy to docenią. Och, byłbym zapomniał. Jeśli masz coś na sprzedaż, po prostu włóż to do tej skrzynki. Przyjdę w nocy i to odbiorę. Cóż, powodzenia. Ale moja postać śmiesznie wygląda w tych spodenkach. Jak z tyłu jest. Muszę chyba trochę ściszyć grę, bo strasznie mi się podgłośniła.
Dobrze, mam nadzieję, że nie będzie za głośno. No, wstaliśmy. Jakiś prezent mamy. piętnaście nasion pasternaku. Mamy coś dla ciebie, żeby jakoś zacząć. Burmistrz Lewis. Dostaliśmy coś początki. Jeśli chcesz zostać farmerem, musisz zacząć od podstaw. Użyj swojej motyki do uprawiania ziemi, następnie użyj paczki nasion na tą ziemię, aby zasadzić plon. Podlewaj każdego dnia, dopóki plon nie będzie gotowy do zebrania. Hoduj, a następnie zbierz pasternak. Dobrze. Przedstaw się. Miłym gestem byłoby przywitać się z każdym mieszkańcem miasteczka. Niektórzy nawet nie mogą się doczekać, żeby poznać nowego lokalnego farmera. Dwóch na dwudziestu ośmiu ludzi przywital-, przy-, przywitanych. Dobrze, to musimy jeszcze dwudziestu sześciu znaleźć, może nie znaleźć, tylko ka-, e, pogoda. Ten w kozu, najlepszy program o prognozie, po, e, prognozie pogody, wiadomościach i rozrywce. A teraz pogoda na jutro. Jutro będzie czysto i słonecznie cały dzień. Dobrze. A wróżbita co mi powie? Ach, tak słyszę, jak dusze coś do mnie szepczą. Dusze są dzisiaj neutralne. Dzień jest w twoich rękach. Coś jeszcze jest? Mieszkanie na wsi. Witamy w programie Mieszkanie na wsi. Jesteśmy tu z kolejną wskazówką dla was, a teraz słuchać uważnie. To jest dla wszystkich żółtodziobów. Ścinają, ścinajcie drzewa i szukajcie rzeczy w dziczy, żeby zarobić jakieś pieniądze w oczekiwaniu na pierwszy plon. To tu trzeba będzie porządek zrobić, żeby... Yy... Muszę sobie to jakoś ustawić ogólnie. Yy, to, to, to. W ten sposób na razie. Dobra. Teraz będziemy yy, sprzątać. Myślę, że sobie tutaj na razie na początku zrobię farmę w tym miejscu, gdzie jest to drzewo, tak mniej więcej. Yy, tu właśnie widzę jest yy, jeziorko. Więc przydałoby się właśnie w tym miejscu. No, za daleko było. Przy okazji zbieramy y, rzeczy, z których możemy coś zrobić potem, więc o tyle y, pożytku z tego jeszcze jest. Więc będziemy y, robić farmę.
Na piętnaście mm, miejsc jakby. Może nie wiem, odtąd zacznę? O nie. Tu, dobra, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oj, tam nie chciałam, dobra. Niech już <laughs> będzie. Teraz posadzimy. Podlejemy. No. W ogóle ja mam problem z celem, więc pewnie będę dużo rzeczy robiła wokoło, co są totalnie mi niepotrzebne, ale no właśnie, podlałam dwa razy to samo. I myślę, że yy, czy my możemy już coś robić? Możemy. Yy, ja chcę skrzynię, bo nie chcę nosić tego ze sobą cały czas, więc z... sobie trochę posprzątamy, żeby pięćdziesiąt drewna mieć. Jakiś y, robaczek widziałam, uciekał. Zbierzemy te pięćdziesiąt drewna i myślę, że zrobimy skrzyneczkę i pójdziemy się przywitać z innymi mieszkańcami. Yy, już mało w sumie zostało. Jeszcze to jedno drzewo chyba zdniemy i to będzie git. No, no ale to mam nadmiar. Tam jeszcze muszę pójść, bo widzę, że nie zebrałam wszystkiego. Dobra. Yy, bierzemy, robimy skrzynię. Sobie tu ją postawię. I schowam sobie to. W sumie konopkę i motykę też, bo mi nie są potrzebne na ten moment. Yy, w sumie jeszcze mam dopiero dziesiąta pięćdziesiąt, więc yy, tutaj sobie jeszcze trochę energii po prostu zużyję i pójdziemy przywitać się z ludźmi. Niby mogę klawiatury numerycznej używać, ale jakoś, nie wiem, nie idzie mi to, <laughs> żeby y, brać inne rzeczy. No to jakoś lepiej mi klikać na to. Może kiedyś się przyzwyczaję. Oj. Machaj, machaj tym.
Dobra, myślę, że na razie pójdziemy pochodzić, jak jeszcze tam zostanie energii. Coś, jeszcze tam kilka razy możemy machnąć w sumie, ale nie ryzykujmy. Spójrz, yy, zobaczymy jeszcze, co tu pisze. Można sprawdzić? O, przystanek autobusowy, miasto Pelikan. Pelikan? Dobrze czytam? Tak. Wiem, że tu kwiatki mogą rosnąć, więc sobie tak sprawdzę, czy przypadkiem nie ma kwiatka, żebym sobie sprzedała go. Ale najwidoczniej nie ma. Pracowałam w jakiejś korporacji i teraz mam pięćset złota ze sobą. No to jest trochę takie... Nie tak, no coś... Co tam? Lewis ma urodziny, Vincent ma urodziny. Właśnie nie pamiętam, nie wiem jak się dawało y, te y, upominki, bo każdy lubi jakiś inny upominek, ale nie mam pojęcia kto jaki lubi, żeby dać im na urodziny, żeby mnie lubili. Chyba nie ma nic. Y... O, chodź, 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 chodź. Witaj, ty musisz być Tysia, nowe farmy. Jestem Caroline. No, siemka. Tutaj się przywitam, bo tu w sklepie. Witaj, miło cię poznać. Z tobą też się przywitamy. Hej, to pan Tysia. <laughs> Nasz nowy farmer. Jestem Pierre, właściciel lokalnego sklepu. Jeśli szukasz nasion, mój sklep jest miejscem, w którym je znajdziesz. Kupuję też produkty z twojej farmy za dobrą cenę. Dobrze. Tu... Nie wiem, czy coś tam jest. Nie będę im tu wchodzić zbytnio. Bo nikt nie chodzi tak sobie. Dobra. Idziemy dalej szukać. No chciałam zamknąć drzwi, nie mogę. Dobra. To będzie jeszcze mieli otwarte. Sorki. O, w knajpie może, może być jeszcze dużo osób. No chyba nie ma akurat. To wieczorem będą. No witam, jestem Gaz, kucharz i właściciel Gwiezdnej Knajpy.
To wiem, że są takie minigierki, ale... siedemdziesiąt pięć złotych? Nie. <laughs> Co to za kola? Jezu. Tu jest zamek w kształcie kości. Podru... Mhm. Dobra. Zagramy w to. A co ja mam robić? Uciekać przed tym po prostu? <laughs> Jaka muzyka. Bo... Chyba potem będę mogła tylko... Ojojoj, ale... A, bo tu są strzały. Dobra, nie ogarnęłam. <laughs> Mogę strzelać. Dobra. Teraz się tak nie damy. O kurde. Dobra, nic nie było. Idziemy stąd. A, mogę jeszcze raz? A. Dobra. Ojojoj. A przecież mnie nawet nie dotknął. Wyjdź. To było trochę y, oszukane. Dobra. Y, myślę, że y, dokończymy jeszcze właśnie y, dokończymy poznawanie ludzi i myślę, że to będzie na koniec dzisiaj w tym odcinku. O, chcę będziesz pracować na tej starej farmie. Jestem Maru, bardzo chciałam się z tobą zobaczyć. No to się zobaczyłeś. Mamy jeszcze czas, więc może pójdziemy na plażę. O, jest Elliot. Ach, nowe farmy. Spodziewaliśmy się twojego przybycia. Nie wiem, czy wiesz, ale to wydarzenie wywołało wiele rozmów wśród mieszkańców wioski. Jestem Elliot, mieszkam w małej chacie przy plaży. Miło mi cię poznać. To jest bardzo spokojny ziomek, ale ogólnie go szanuję. Szanuję tą postać. Czy są to jakieś muszelki pierwszego dnia, czy tu nie ma? Bo chyba nie będzie. No nie ma. Ile tu trzeba tego drewna? trzysta sztuk z drewna. Dobra. O, cześć Lewis. A więc jak twoja pierwsza noc w starej chatce? Bardzo dobrze. Spało się wygodnie.
Czy jest tu ten rybak? Poszedłem na ryby, wrócę jutro. A tutaj nie poszedłeś, to chyba popłynąłeś na te ryby. <laughs> Boże, tu jesteś. Nie, nie ma. No to jeszcze poszukamy. Oj, weszłam. Gdzieś ten. A, ten się patrzy w rzekę oczywiście. Uspokajająco. O, jest kwiatek! Żonki. Spokojnie, zabrałam z ogródka. Takie rzeczy się zbiera. O, kolejny. Idziemy tu. Zamknięte. Od dziewiątej do szesnastej. No, się spóźniłam. Jak pójdę tędy? Nie wiem czy... A tu też jest przecież ten, dobra. Spójrzmy na mapę. Czemu ja tu jestem, skoro jestem tutaj? Sioja Market niby. W sumie mi tu nigdy... A nie, byłam. Byłam, byłam. Mogę się z tobą przywitać? Nie mogę z tobą porozmawiać? Mogę coś zobaczyć. Owocowa przekąska. Zamknięte próżniowo marynowane grzyby. Mogę wziąć wózek? <laughs> siedem dziewięćdziesiąt. Tanie i świeże. A nie mogę z niej pogadać. Wiem, że chyba potem będę mogła. Ale dobra, idziemy. Yy, może ktoś wyjdzie z domu akurat. Albo my kogoś odwiedzimy. O, tu ktoś chodzi. Pen. O, witaj, jestem Penem. I tyle? Ile już poznaliśmy ludzi? Dziesięć. A dwóch na początku. O, tu mamy osobę. O, hej, to ty jesteś ten nowy, co? Super. No. A babcię znam, to teraz tego. George. To irytujące, że muszę poznawać te wszystkie nowe osoby. Przy okazji nazywam się George, a teraz odczep się ode mnie. Jaki wredny. Dobra, nie będę wam chodzić po domu. Byliście blisko, to... Tu chyba mieszka y, Lewis, z tego co wiem. Tak, dobry wieczór. Ja ci przeszkadzać nie będę. Tam ktoś szedł? Czy mi się wydawało? Chyba mi się wydawało.
No, w sumie już jest dwudziesta, więc możemy wracać do domu. Jeszcze mogłabym pochodzić, ale... Już tak. A właśnie, jeszcze pójdę szybko do tej karczmy. Yy... Gwiezdna knajpa właśnie. I tu jest dużo ludzi teraz, no. Cześć, jestem Clint. Nie znam cię, czego chcesz. Tu ktoś siedzi? Nie, nie siedzi, dobra. To jest Pam, tak? Pam, no. Hej, dzieciaku, jestem Pam. No, super. O, widzę to po twojej twarzy, będzie ci się u nas podobać. Pracuję w knajpie, przyjdź tam, jeśli nie masz co robić wieczorem. Mogę coś kupić? Chleb, spaghetti. Aha, kompletne śniadanie. Piwo. czterysta. Na razie mnie nie stać na takie rzeczy. Dobrze, wracamy do domu. Tup, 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 tup. A, oddamy te żonkile. Trochę pieniędzy będzie z tego. Dobra. Tak, chcę spać. A więc mam nadzieję, że pierwszy odcinek wam się spodobał. Pierwszy dzień był zapoznawczy i ogólnie yy, wszystkie cutscenki obejrzane, robienie postaci, więc dużo, długi ten odcinek wyszedł, widzę, ale yy, mam nadzieję, że fajny. <laughs> Więc do zobaczenia na kolejnym odcinku. Pa!